Witam was wszystkich po małej przerwie. Od pszenżyta minęło półtora tygodnia. Słoma już wyschła. Oczywiście trzeba było ją przewrócić, żeby wyschła. Liczyłem, że dzisiaj będę pszenica młócić, ale jako pierwszy byłem w kolejce i pokazało piętnaście i pół na liczniku wilgotności, na mierniku. No i pojechał do następnego, no bo co ja będę robić? Nie namłóca se piętnaście i pół, jak do piętnastu biorą. A powyżej już mają wielkie problemy i marudzą i <coughs> odlicza, odliczają. Nie dość, że cena jest o kant dupy roztrzać, to jeszcze odliczenia po tym są. Także teraz już ma być pogoda przez jakiś ponad tydzień. <coughs> To będzie na nas na grubo. Będzie słoma, będzie młócenie, będzie siano. I między, między tym jeszcze obsługa codziennego gospodarstwa. Ale damy rady, nie? Przecież jasno od piątej rana do dziewiątej wieczór. A to właśnie się zapędziłem trochę za daleko z tymi przyczepami, ale dobra. To już pozbieram to co tu jest, a potem sobie ich przestawia w inne miejsce. <coughs> I co zrobisz? Nic nie zrobisz. A, jeszcze kawałek, żeby były prosto. Automatyczny zaczep. Niektórzy szukają za grube tysiące, a ja ją za darmo. Haha! Nie nagrywałem bez tydzień, bo co miał nagrywać? Moja rosnąca irytacja tym pieprzonym deszczem. Co wyschło, to popadało. Co wyschło, to popadało. I tak kurde, co drugi dzień, co trzeci dzień na zmiana. Ostatni raz co pierdykło, to dzisiaj mamy co piątek, to we wtorek w nocy padało. Wczoraj niektórzy już też na wieczór zaczynali młócić. Ale ja był wczoraj też sprawdzić. No jeszcze też to nie było, no. Na tym jednym polu już tak było na, na pogranicy, piętnaście, nie? Ale to już był wieczór, także...
Musi zejść na te trzynaście i pół, czternaście, żeby się było pewnym, że po przejściu przez ten kombajn to będzie miało do piętnastu, żeby się żadne skupie nie ciepło. Bo oni zaraz odliczają dwa i pół procent z cyny za każdy procent ponad piętnaście procent wilgotności. Oczywiście szanse, że będzie jeszcze konsumpcja, to są takie jak to, że zostanę mistrzem baletu ruskiego. Kombajn pojechał dalej, ale ja zbieram słoma, bo mam spresowany hektar. Tu jest dwadzieścia osiem i trzy czwarte bala. <laughs> Także jak se to zwiedza, on już tam zaś obskoczy kogoś, zdąży pomłócić. Może na wieczór wróci do mnie. Fajnie by było ciachnąć tam chociaż te dwa hektary, kaj, kaj mum najbliżej, nie? W stodole też mam ogarnięte. Tam kaj mam dawać słoma, to zostawiłem na taką cienką warstwę na samym dole, żeby to nie leżało na gołej ziemi, te, ta słoma nowo. A to też dzięki znajomemu, kiedy wpadł do mnie ładowarką z łyżką drzewa opałowego, a ja poprosiłem go, czy by mi nie przewiózł ze stodoły do gnojoka, tego co tam czyszcza we stodole tej, tych resztek starej słomy. Tak to bym musiał ładować widłami na dwukołówka i wciepać do gnojoka albo na rozrzutnik. I zaraz gnój na to. Tak to przynajmniej wiadomo, jaka jest granica, nie? <laughs> U nas miedze wymarły dawno temu. Miedza to było coś, co było ugorem. A przecież na takiej ziemi szkoda mieć ugór. Jak wyjechać stąd pora dziesięć kilometrów, to już miedzę widać, ale tu w naszym rejonie nie uświadczysz. Chyba że to jest coś, co jest różnicą poziomu pól i nie idzie tego paska zaorać i jest to na granicy. No to wtedy coś takiego się znajdzie.
Ała, mój łokieć. E, ciekawe, jaka to suma będzie. Bo ta jęczmienno to jest jeden wielki syf. Dwa razy przewracane, sieczka taką, że idzie pierdolca dostać. Przez godzinę, że dwa bale do chlewa dową. Dobrze, chociaż ta suma wyschła, jak już nie idzie młócić. No już na pewno pójdzie. No po południu, no pytanie, czy znajda, znajda miejsce w kolejce. <laughs> A tam kolega momie na uwadze. Przyczepy pożyczane. Cieszy mnie fajnie, że jest taką możliwość. Co mi tak zaczepio te, ta, ta siatka cholerno? Coś mi tam zaczepio. Pisali mi tam, że mam se kombajn kupić. Ja. Na osiem hektarów zboża. I trzymać go pod chmurką jak niekiere ciaputroki. No bo ten taki kombajn zanim uruchomisz, to... A potem jeszcze zawieź se kombajn, wróć do chałupy, zawieź se przyczepy. A. Nie znam się na kombajnach. Pewnie by więcej leciało za kombajn niż do zbiornika. Jak skupisz starego rzęcha za ponad tysięcy, to w niego wsadzisz trzy razy tyle. To pieprzyć taki interes. Gdyby te morwy na skupach złodziejskie się nie zgadywały co do ceny, to by było. Ta pszenica na dzień dzisiejszy powinna kosztować powyżej tysiąca.
I to, i to jest grubo. Bo przypomnę wam, że chleb i pieczywo wszystko zdrożało w momencie, jak pszenica poszła na półtora w jednym roku. A staniało coś? No jakoś nie zauważyłem. Nadal pierdolą od rzeczy, że przez to, że gospodarz chce wysokie ceny za swoje zbiory, to w sklepie jest tak drogo. Śmiech! Ja sam mogę chcieć. Jak pojadę do skupu i powiem, że siedemset za tona to jest mało, to mi powiedzą, że on spierdalać i chce to zeżrać. Tak samo jak z bykami. Powiedz im, że chcesz więcej, to cię wyśmieje. Ale przygłupy będą pisać po internecie, że gospodarz chce wszystko ciężkie pieniądze i przez to wszystko jest drogie. Dziel i rządź, nie? Starą, starą maksyma. <coughs> Dobra. Ja muszę chycić się do porządku roboty. O, tak to wygląda. Dobra. Do potym.